What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk?
I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Check it out, check it out, check it out.
No siemano, w pierwszym odcinku Let's Play Teoden E U. No więc przechodzimy do założenia postaci. Właśnie założyłem postać szamana smoka. Nick oczywiście Restive G T akurat. Tak, Restive G T. No i co, logujemy się do gry. Powiem od razu, że będę miał lekkie lagi, no bo wtedy, gdy nagrywałem, wrzucałem na YouTubie filmik z ekspienia Sury trzy zero level, co już pewnie jest dawno na YouTubie. Yy, no i właśnie przez to miałem lekkie lagi, więc na serwerze nie ma lagów, ja miałem jedynie lagi, no bo nagrywałem frapsem, no i plus filmik mi się wrzucał na YouTube, więc lekkie opóźnienia miałem. No i dobra, widzicie, zalogowałem się do gry, zakładamy E Q. Pierścień teleportacji zmieniony, no i z czego byłem zadowolony, no to są eliksiry słońca M i chyba S, nie wiem jak to się nazywało, to do P E. No i nie trzeba pot używać, więc to jest bardzo przyjemne. No i tutaj przyspieszone jest jak expię pierwsze levele. No i pierwszy odcinek był bez Adkinsa, ponieważ ja chciałem nagrywać, Adkins mu-, nie mógł nagrywać, więc kolejne odcinki będą raczej z Adkinsem. I po wbiciu pierwszych leveli, tam już co widzieliście, wbiłem większy level na bow i podobno mi pewna osoba powiedziała, żeby warto bić metiny, bo bardzo cenne rzeczy z nich dropią, tak jak różne szkatułki, małże, przepustki na dungeony i tak dalej. No to postanowiłem, no to ubiję sobie tego metka i sprawdzę, jak to jest z tym dropem. No i jednak dobrze mi powiedział, ponieważ drop był bardzo dobry. Znaczy pierwszych małży nie, chyba nie nagrywałem, jak otwierałem, a dropa mi, yy, niebieska i red perła. O i tutaj zobaczycie dropa z tych metinów. No i mówię od razu, że tu bardzo dużo osób biega na te metiny, no bo to jest łatwy zarobek oczywiście, no te perły i tak dalej. No i one są w wisie. A i co do isu, no to postanowiłem, że kupię sobie z isu fryzurę. No bo mówię, co mi potem jak kupię fryzurkę dziesięć lut da, więc ja jestem szamanem takim słaby. No trochę kasy miałem na koncie wtedy, a na P L-u nie mam co wydać, więc mówię, że sobie kupię fryzurkę z isu. Wybrałem jakąś taką, nie wiedziałem jak to będzie wyglądać na szamanie, więc no nic. No i tutaj widzicie tą fryzurkę z isu dziesięć lut mam, no więc jest, nie, nie jest źle. No i jak chcecie zacząć grę, no to gram na Nimrodel, chyba tak to się nazywa. No jest to Genio. Gram Genio, no bo gram jej tutaj mniej ludzi, a ja nie lubię tam, gdzie jest dużo tłoku. I przy okazji kupiłem jeszcze trzy szkaty Ripa po piętnaście S M, no i otworzyłem je, bo może liczyłem, że broń na siedem pięć level mi dropnie, ale niestety mega gówno dropło, więc mogłem nie wydawać tej kasy, ale no, trudno.
A no i tutaj potem wszedłem do V dwa, no i jakiegoś W P K spotkałem, który potrzebny był buff, więc mówię, no to jak ci potrzebny buff, no to buffnę ci. No i właśnie buffałem, buffałem, podekspił mnie chyba do sześć jeden levela. No i potem od sześć jeden levela zacząłem sam expić, ale to za chwilę. No exp leciał bardzo dobrze, no bo to jest medium. Dla tych niezorientowanych. No i mówię, że gra sporo osób, około chyba osiemset osób gra, więc nie jest źle. No i jak chcecie grać, no to gram w Imrodel, będę miał gildię, więc zapraszam do gildii. Na pewno będzie ciekawie w gildii. Będziemy mieć, nie wiem, wojny, prowadzić test, no i jakieś dungeony i tak dalej, wypady, więc zapraszam chętnych do P W w grze, to was zaproszę. No i obowiązek no to jedynie, żeby być często w grze, żeby nie było, że tam, nie wiem, wbijesz raz na tydzień i tyle z gry. I żeby często szybko levele nabijać, no bo tutaj każdy levele, levele nawala, więc żeby te levele nabijać, żebyśmy nie byli w tyle. No i to na tyle z tego. I tu właśnie ekspimy w tym V dwa, V dwa, V dwa. Ten y, Sura coś tam walczył z wojem jakimś, nie wiem po co to w ogóle było potrzebne. No i tutaj dzięki temu V dwa w ogóle wziąłem jeszcze itemy z, z łez, no to sobie potem je wbonowałem, mieć tutaj E Q z łez, no i z tego co wiem, plus, do plus sześć można bezpłatnie robić, a od plus sześć trzeba jedną białą, na plus siedem, znaczy na plus osiem jedną niebieską i na plus dziewięć jedną krwawą. No, właśnie. No ale tutaj łatwo te perły zdobyć, no bo pięć małży dropi z każdego metina na nasz level, a z małży dropią często miarę perły. No i tutaj właśnie kończy nasz Sura expić, znaczy ja tam już nie przewijałem, no i tutaj potem jak wybonowałem sobie Q, mówię, zobaczę, czy ogarnę spota szamanem, no jednak szamanem da się ogarnąć spota V dwa, jak ma się odpowiednie E Q i buffy, więc wolę sam expić, no bo będzie lepszy exp oczywiście niż expić w P T ku. No. No i tutaj sam expiłem do tego siedem zero, ale do siedem pięć będę tu expił, bo podobno do siedem pięć jest lepszy exp, a potem do groty spadam z Atkinsem. Jak Atkins bije już level, będziemy razem expić w grocie i tak dalej, i tak dalej, ale to w kolejnych odcinkach. Jeżeli podobała Ci się moja seria, no to daj łapkę w górę, skomentuj film i subskrybuj, bo łapka w górę naprawdę motywuje do kolejnych nagry-, kolejnych serii, no i do kolejnego nagrywania kolejnych odcinków. Więc jeżeli postaracie się z łapkami w górę, no to postaram się też wrzucić niedługo kolejny odcinek z Teodena, bo z Teodena mam sporo materiału. No i tutaj ekspimy, ekspimy, wbijamy te levele. No i tutaj chyba będzie już na tyle z tego ekspienia, no bo to dobijamy te levele. No i to będzie na tyle. Na razie, cześć.
You don't want none, you don't want none, you don't want none, you don't want none. Let's go. Go, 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 let's go. Go, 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 go,
The old to the new, the new to the old. Yeah, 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 yeah. The old to the new, the new to the old. All my, all my real life bitches, throw your hands up. All my, all my real life, break it down like this. The old to the new, the new to the old. Yeah, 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 yeah. The old to the new, the new to the old. All my, all my real life bitches, throw your hands up. All my, all my real life, break it down like this.
You gotta lick it before we kick it. You gotta get it soft and wet so we can kick it. You gotta lick it before we.